No ale oczywiście wszystkie nasze kłopoty nie, nie wzięły się ani z nas samych, ani z pięćdziesięciu lat komunizmu. Mamy określone cechy narodowe, jak to się mówi, nie wady, zalety, tylko cechy, bo zależnie od kontekstu historycznego te same cechy mogą być wadami albo zaletami. Temu w roku dziewięćdziesiątym czwartym poświęciłem cały program pod tytułem Sarmatia i teraz dwa utwory z tego cyklu. Mhm. Pierwszy z nich nosi tytuł Dobre rady pana ojca. Słuchaj, młody ojca grzecznie, a żyć będziesz pożytecznie. Stamtąd czekaj szczęśliwości, gdzie twych przodków leżą kości. Nie wyjeżdżaj w obce kraje, bo tam szpetne obyczaje, bo tam szpetne obyczaje. Ale ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka ucz, bo tam szpetne obyczaje. One Niemce i Francuzy mają pludry i rajtuzy. Niech chrześcijańską miłość głoszą i na wierzchu jajca noszą. Pyski w pudrach i pomadkach, wszy w perukach, Franca w zadkach, wszy w perukach, Franca w zadkach. Ale ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka ucz, wszy w perukach, Franca w zadkach. Cudzoziemskich ksiąg nie czytaj, czego nie wiesz, księdza pytaj. Ucz się siodła, szabli, dzbana, a poznają w tobie Pana. Z targowiska nie bierz złota, to żydowska jest robota, to żydowska jest robota. Ale ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka ucz, to żydowska jest robota. Twoja sprawa strzec ojczyzny, czyli własnej ojcowizny. Nie wiesz, gdzie się czai zdrada, uczyń zajazd na sąsiada. Jak już musisz być w stolicy, patrz, co robią politycy. Na elekcjach dawaj kreskę, nie za słowa, a za kieskę, nie za słowa, a za kieskę. Ale ojcu gardło spłucz, ucz się na pola, a ucz, nie za słowa, a za kieskę. Bierz od wszystkich za nimuszem, dawaj na mszę za swą duszę. Bóg cnotliwe czyta chęci i zachowa je w pamięci. Żeń się młodo dzieci rób, by miał kto o twój dbać grób. Tu przez wieki twoje dziady dały nauk tych przykłady. Tu przez wieki twoje wnuki nie przepomną tej nauki. Ale ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka ucz, nie przepomną tej nauki. Ale ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka ucz, nie przepomną tej nauki. Taką stoi Polska racją na pochybel innym nacjom.